Czy słyszałeś o miejscu na Atlantyku, gdzie rzeczy po prostu znikają? Między Florydą, Bermudami i Portoryko rozciąga się jeden z najbardziej tajemniczych obszarów na Ziemi. Trójkąt Bermudzki. Wyobraź sobie to. 1945 rok. 5 amerykańskich samolotów wojskowych wyrusza na rutynowy lot szkoleniowy. Nagle piloci zaczynają zgłaszać dziwne problemy z kompasami. Są zdezorientowani, a potem cisza. Wszystkie samoloty znikają bez śladu. Nawet samolot wysłany na ratunek przepadł bez wieści. W sumie 27 osób rozpłynęło się w powietrzu. Ale to nie koniec. W 1918 roku potężny okręt transportowy z 300 osobami na pokładzie znika. W trzecim roku zaginął statek z 39 członkami załogi. Zaginęły również dwa brytyjskie samoloty pasażerskie, oba lecące na Jamajkę. Naukowcy próbują wyjaśnić te zjawiska. Czy są to przyczyny naturalne, na przykład burze, błąd ludzki, zdezorientowane kompasy? Istnieją również inne teorie, takie jak UFO, portale wymiarowe, a nawet tajne testy rządowe. Ale prawda jest taka, że nikt tak naprawdę nie wie, co się tam dzieje. A ty? Odważyłbyś się przekroczyć granicę Trójkąta Bermudzkiego? Daj znać w komentarzach. I nie zapomnij subskrybować kanału, żeby poznać więcej fascynujących tajemnic naszego świata.